Mam tego dość. Zamiast tego wszystkiego chciałabym móc teraz iść na plażę. Przepraszam, pani Nowak. Potrzebuję pani podpisu na sprawozdaniu rocznym. Te głupie raporty. Każdego dnia to samo. Mam pomysł. Od teraz ty będziesz dyrektorką sierocińca. A ja wybiorę się na podróż dookoła świata. Powodzenia! I papa! Nie mogę w to uwierzyć. W końcu miałam szczęście. W porządku, dzieciaki? Jestem waszą nową dyrektorką. Mamusia ma tak wiele do zrobienia. Pobaw się z kimś innym. Oczywiście to wcale mnie nie ucieszyło. Hej, chcesz się pobawić?
Hmm.
No chyba nie. Sylwio, proszę, nie dotykaj mnie.
No.
No ej, dlaczego jesteś taka okropna? Ta dziwna dziewczyna to Sylwia. Bardzo lubię ją denerwować. Hej, oddaj mi pana misia. Jest mój. Ani mi się śni. Mnie też się podoba. Oddaj go w tej chwili. Auć! Co to było? Ojoj, chyba mamy kłopoty. Kto to zrobił? Mówcie! Mamusiu, to była Sylwia. Młoda damo, jesteś w sporych tarapatach. O nie, to było inaczej. Masz szlaban i żadnych zabawek. Oj, mamo, bardzo mi przykro z powodu tego, co się stało. Tak, jestem złą dziewczyną. Czasami w ogóle nie zauważałam Sylwii.
Hmm.
Kamilo, czy to ty? Niewiarygodne. Wstawaj, śpiochu. Co znowu? Pokażę ci. Przeliteruj to. Sylwia. Ach tak. Mamo! Idę, skarbie. Co tu się dzieje? Nie miałam z tym nic wspólnego. Sylwia zajęła moje łóżko. Nie mogę w to uwierzyć. Co jest z tym nie tak? O nie, nie będę tu spała.
Hmm.
Chodź ze mną. To powinno ci się spodobać.
Oh.
Prywatny pokój, czyli tak jak lubisz.
Yeah.
Spanie w łazience chyba nie jest najgorszą opcją. Kto odkręcił wodę? Sylwia! Kto by pomyślał? To znowu ty! Żarty sobie robisz. Nie, teleportuję się. Nienawidzę tego miejsca. Jejku, cześć panie Miśku. Pobawimy się w berka. Hej, oddaj mojego pluszowego misia. Papa przegrywie. Tak lepiej.
Yeah.
I zabieraj ze sobą swoją książkę.
Konkurs kulinarny trwa w najlepsze.
Aha.
Głównymi konkurentkami tego pojedynku są Sylwia i Kamila. Ale chyba ktoś postanowił pójść na łatwiznę. To nie jest takie proste. Mistrzyni pracuje nad swoim dziełem. A Sylwia jest urodzoną kucharką. O, ale najwyraźniej Kamila ma podziurki w nosie jej sztuczek. Serce z chleba kontra ciasto budyniowe. Kto będzie lepszym cukiernikiem? Jejku! Ktoś chyba zapomniał o utrzymaniu czystości w kuchni. Czy tędy przeszedł huragan?
Wow!
Ale spójrz na to chlebowe arcydzieło. Jesteś taka utalentowana. A co z degustacją? Najpierw tu posprzątaj. Wygląda na to, że mamy zwycięzcę. Gdy twoja mama jest dyrektorką sierocińca, to masz pewne przywileje. Sylwia trzyma łakociowy skarb. Gdzie mogę was ukryć?
Aha.
Tu nikt was nie znajdzie. A, słodycze. Z chęcią się z nimi zapoznam. Super. A co zrobić z tym? Schować go pod dywanem? Czemu nie? To interesujące. A to będzie na deszczowy dzień.
Mhm. Wow!
Przepraszam, że przeszkadzam, ale szukała ciebie dyrektorka. Pa, pa!
Oh.
Głupotą byłoby nie skorzystać. Dość, już nie dam rady. Zaraz pęknę. O nie, te papierki są dowodami zbrodni. Coś ty narobiła, Kamilo. Nie mam pojęcia, o czym mówisz. To był mój zapas na cały tydzień. No co ty nie powiesz? Cukier w dużych ilościach szkodzi. Cicho! Co tu się znowu wyrabia? Co ja widzę, Sylwio?
Hmm.
W naszym sierocińcu słodycze są zabronione. Dokładnie. Powinnaś się wstydzić.
Hmm.
Skarbeńku, gdzie się tak ubrudziłaś? Wow, skąd wzięły się te wszystkie smakołyki? Są pycha. Ojej! Ciekawe, co my tu mamy? To biszkopt z bitą śmietaną. Spróbuję, ale tylko odrobinkę. Jest doskonały. Jak można się oprzeć? Ale coś poszło nie tak. Kamilo, mam dla ciebie niespodziankę.
Hmm.
O nie, co mam z tym zrobić? Myśl, Sylwio, myśl! Otwórz oczy! Wow, czy to wszystko jest dla mnie? Ech, pora stąd zmykać.
A oto twój tort urodzinowy. Matko, czy to jest jakiś żart?
Hmm.
Nie zjem tego. Nie rozumiem. Proszę, skarbie, częstuj się. Datki są wspaniałe. Dziś dzieci mogą dodać coś nowego do swojej garderoby. Sylwia jest zachwycona, a Kamila nie za bardzo. Mamusiu, kupisz mi nową sukienkę, prawda? Zajrzyj do mojego portfela.
Aha.
Ale tu nie ma ani centa. Mamo, to nie fair. Użyj rzeczy z koszyka. Nie chcę ich. Młoda damo, nie pyskuj. W nowej sukience Sylwia czuje się jak księżniczka. No ej, skąd ona to wzięła? Znajdę coś 100 razy lepszego. Albo i nie. Zostały same szmaty. A czasami po prostu chcesz dobrze się zabawić. Hej, współlokatorko, urządzimy przyjęcie? Taniec ze słuchawkami na uszach jest głupi. Mam lepszy pomysł.
Aha.
Zróbmy to. Nic nie zakłóci spokoju pani Malwinki. No, prawie. Jesteś geniuszem, Kamilo. No nie? Pewnie to była moja wyobraźnia. Jejku, to moja ulubiona piosenka. No dalej, Sylwuś, głośniej. Jeszcze trochę. Koniec tego dobrego.
Hmm.
Starczy. Jak ci się podoba? Dzieci, to nie jest dyskoteka. Wytłumaczcie mi się. To była jej wina. Sylwii. Matko.
Hmm.
Znikam stąd. Cóż, Sylwia znowu dostała szlaban. A Kamila ma tak wiele do zrobienia. Nie trzeba dodawać, że nie bardzo lubimy się dzielić. I nie chodzi tylko o rzeczy. Ten nowy chłopak jest taki przystojny. To była miłość od pierwszego wejrzenia. No spójrzcie tylko na niego. Ale niestety został adoptowany zbyt szybko. Adamie, poznaj swoją nową mamę i tatę.
Hmm.
No nie, ładni nie zostają w sierocińcu. A ten rządzi się swoimi prawami. Stój, co to jest? Dlaczego nie podzielisz się z nami swoją zabawką? Hej, dajcie mi spokój. O nie, znowu muszę poradzić sobie ze wszystkimi. A masz! Auć! Co za niezdary, wynośmy się stąd. Poszło słabo. To dla ciebie.
Oh.
Jaki ładny zapach. Zapraszam do stołu. Czy mogę trochę, pani Malwinko? Wybacz, kochanie, brakuje nam jedzenia.
No.
Ale jestem bardzo głodna. No cóż, zjedz jabłko. Mamo, jestem. Chodź do stołu. Zajadaj, co zechcesz. Jedz, skarbeńku. Pani Malwinka tak bardzo rozpieszcza swoją córkę. Chciałabym mieć mamę. Nie przepadam za tą płaksą, ale nie jestem bezduszna. Proszę, to jest dla ciebie. Ojejku, dziękuję, Kamilo. Jak fajnie. Jestem z ciebie dumna, kochanie. Czasami niewiele trzeba do wykonania śmiesznego żartu. Wszystko idzie zgodnie z planem. Ale jestem przebiegła. Zamierzam dodać trochę kolorku. Teraz Sylwia będzie wyglądała jak smerf. Pora stąd zmykać. Jejku, co za interesujący kolor. Co? Kamilo! Nie martw się, Sylwia jest po prostu idealnym dzieckiem. Kamilo! Mam rację? To jest nasze słodkie dziecko? Przepraszam, odmawiamy adopcji tej dziewczyny.
No.
Głupia Kamila, to wszystko jej wina.
No.
Żegnaj, pani Malwinko. Stój! Mamo, to moja wina. To nie zrobiła Sylwia. To prawda. Zaraz, to ogromny błąd. Ona naprawdę jest cudownym dzieckiem. Nie będziecie żałować. Skoro tak mówisz...
Aha.
W porządku. Sylwio, idziesz z nami. Wspaniale jest widzieć, jak koleżanka też ma swoją rodzinę.